Wieść tę niosą aniołowie w cztery świata strony. Niech się cieszą wszyscy ludzie, Chrystus się narodził. Na posłaniu pośród siana, w kącie cichym, mrocznym i w drewnianej stajeneczce Chrystus się narodził. W mieście, co zwie się Betlejem, dzisiaj w środku nocy rzecz niezwykła miała miejsce, Chrystus się narodził. W mieście, co zwie się Betlejem, dzisiaj w środku nocy rzecz niezwykła miała miejsce, Chrystus się narodził.
Jak tu jest prześlicznie. Ach, jestem szczęśliwa. Ptaki, drzewa, kwiaty i strumyk przepływa. Ale gdzie jest Adam? Poszedł gdzieś? Adamie!
Jestem tu, lwy liczę, wnet idę, kochanie.
Jakim pięknym stworzeniem obdarzył Bóg Ewę. Czy dane jest mi poznać cud z żebra Miss Ewę?
Owszem, jestem tu panią w tym pięknym ogrodzie, lecz ciebie wśród zwierząt nie widuję co dzień.
Wpadłem tylko na chwilę, no bo mam pytanie. Bóg cały ten ogród dał wam we władanie?
Wszystko, co tutaj rośnie, biega, pływa, śpiewa, wszystko mam w swej pieczy.
I te słynne drzewa?
Bóg obdarzył nas łaską i bardzo nam ufa. Tych owoców zabronił.
Ot, głupia dziewucha, spróbuj tego owocu, nie bój się zakazu. Będziesz mądra, jak Pan Bóg, bez zwłoki, od razu.
Nie wiem, czy powinnam. On jest zakazany.
Jest wprost wymarzony, coś w sam raz dla damy.
Jest naprawdę dobre. Orzeźwia i słodzi.
Pozwól, że się oddalę, twój mąż tu nadchodzi.
Witaj, droga Ewo, z mego ciała ciało. Jesteś jakaś zmieniona, czyżby coś się stało?
Było tutaj przed chwilką przemiłe stworzenie. Prawiło komplementy, chwaliło odzienie. Namawiało, by spożyć ten owoc czym prędzej. Spróbuj chociaż troszeczkę.
Wpędziłaś nas w nędzę! Owoc może i dobry, ale zakazany. Lepiej teraz bez zwłoki, schrońmy się przed Panem.
Adamie, Adamie, gdzie skryłeś oblicze?
Wiem, że źle zrobiłem, lecz na łaskę liczę.
Pycha was zgubiła i brak cierpliwości. Raj jest zawsze miejscem wieczystej miłości. Daliście posłuch diabłu, choć wybór był prosty. Idźcie uprawiać ziemię, która rodzi osty. W pocie czoła zdobywać macie pożywienie. Bóg was jednak kocha i ześle zbawienie.
Niech się stanie, jak chcesz, Panie. Niech się stanie, jak chcesz, Panie.
Bądź pozdrowiona, pełna miłości. Maryjo, nie bój się, wśród niewiast jesteś błogosławiona. Sam Bóg na matkę wybrał cię. Dzieciątko, które ty porodzisz, zwać będą Najwyższego Synem. Nadeszła bowiem pełnia czasów. Synowi Jezus dasz na imię.
Doprawdy nie wiem, co powiedzieć. Ja przecież nie znam męża swego.
Duch Święty zstąpi wnet na ciebie. Osłoni cię moc Najwyższego.
Nie mogę słów twych wcale pojąć. Aż mnie zaczyna boleć głowa. Lecz jeśli taka wola Boża, to amen, według twego słowa.
Niech się stanie, jak chcesz, Panie. Niech się stanie, jak chcesz, Panie.
No, nie mogę sobie wyobrazić, to dla mnie nie do pomyślenia, że wtedy w Betlejem Maryja nie mogła znaleźć schronienia?
Tłoczno na pewno wtedy było. Był spis robiony przez Augusta. Bogatych na pewno by przyjęli. Co począć, kiedy kieszeń pusta?
Gdyby to było miejsce na naszej ziemi, w mieście, w wiosce, każdy przygarnąłby rodzinę i użył takiej wielkiej trosce.
Mamo, czy my dzisiaj pójdziemy zobaczyć jasełka w kościele? Bo mają jeszcze powtarzać dla młodszych dzieci w niedzielę.
Jak nie zaczniecie marudzić i wszystko będzie jak trzeba, to jeszcze obejrzymy tamto Betlejem, dom chleba.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi.
Ach, piękne
Prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana.
Chóry, soliści, duety. Ach!
Ktoś chyba puka do drzwi. Idź otworzyć, a ja podgrzeję już krokiety.
Szczęść Boże, można na chwilę?
Dzień dobry. Och, ile śniegu.
Samochód nam się tu popsuł, szukamy na dziś noclegu.
Dziś nie da rady, Wigilia. Jeszcze przyjedzie rodzina. Pytajcie u sąsiadów.
Żona ledwo się trzyma.
A, pani widzę brzemienna. Udajcie się do hotelu, to całkiem niedaleko.
Niewiele mamy w portfelu.
Spróbujcie w domu opieki. Tam przyjmą wśród takiej zamieci. Przepraszam, bardzo nam przykro. Zamykam, bo zmarzną dzieci.
Tato, co to byli za ludzie?
Jacyś podróżni z daleka. Samochód im się popsuł. Jak ich nie przyjmie opieka, to dzisiejszą noc na dworcu spędzić muszą.
Powinni się zastanowić, niż taką podróż wyruszą. Grosza przy duszy nie mają, a w podróży wszystko stać się może. W dodatku kobieta brzemienna. Tylko im współczuć, mój Boż.
Kiedy usiądziemy do stołu? Niedługo gwiazdka zaświeci.
Dość ruszeń, czas na Wigilię.
Dla kogo jest wolne nakrycie?
Jest taka piękna tradycja, której nie wolno naruszać. Kto dziś przyjmuje ubogich, to gości samego Jezusa.
Nie było miejsca dla Ciebie w Betlejem w żadnej gospodzie. I narodziłeś się, Jezu, w stajni w ubóstwie i chłodzie. Nie było miejsca, choć szedłeś jako Zbawiciel na ziemię, by wyrwać z czarna niewoli nieszczęsne Adama plemię.
Są wszyscy? Bardzo się cieszę. Dobrze, proszę na miejsca. To generalna próba. Chór po łacinie kolędę sobie jeszcze przećwiczy. Szeroko otwierać usta, ale proszę nie krzyczeć.
Adeste fideles, laeti triumphantes, venite, venite in Bethlehem. Natum videte regem angelorum, venite adoremus, venite adoremus, venite adoremus Dominum.
Idziemy już do stajenki.
Królowie tutaj niech będą. Pasterze troszkę do przodu. Rozpoczynamy.
Proszę księdza, proszę księdza, dzieciątko gdzieś zginęło.
To niemożliwe! Szukajcie, po mszy roratniej było.
Wszystkim się podobało. Może ktoś sobie przywłaszczył.
Po roratach złodziej podszedł i wsunął pod płaszczyk.
Głupoty opowiadasz. Kradzież, Wigilię w kościele?
A może komuś zależy, by nie przedstawiać jasełek?
Naprawdę wielka musiała być pokusa. Ja sobie nie wyobrażam świąt stajenki bez Jezusa.
To może przynieśmy dzieciątko z tamtego roku.
Coś ty, jest już zniszczone, ma taką rysę na oku.
A może wziął pan kościelny? Spytajmy kościelnego.
Jak żyję, nie przytrafiło mi się nic podobnego, ale dziś znalazłem rzecz dziwną koło stajenki. Kartkę papieru i mazak, taki czerwony, cienki.
Ja chyba wszystko rozumiem, wy jeszcze nic nie kapujecie? Takie pisaki mają w dziale reklamy w markecie.
Nie widzę w tym wcale sensu. Pan Jezus i reklamy? Nie szkodzi jednak sprawdzić, gdy trop tak dobry mamy.
Tylko jak się tam dostać, nie wpuszczą całej klasy.
Ja plan mam chyba niezły.
Jak szatan z siódmej klasy.
Pójdziemy tam we czworo, o plakat ich poprosimy, a gdy będą zajęci rozmową, trochę się rozejrzymy.
No nie wiem, czy to dobry pomysł.
Na razie nie ma lepszego. A co powiedzą dzieci, gdy przyjdą do żłóbka pustego?
Niepotrzebnie zabrałeś tę figurkę z kościoła. Taka bezmyślność tylko skandal może wywołać.
Nikt nic nie zauważył, <clears throat> a zresztą to zwykła kukiełka. Na razie kościół jest pusty, podłożę, zanim zaczną jasełka. Nie chciałbyś podjąć ryzyka, a na pieniądze masz chęć? Zaraz ci rzucę na biurko setki najlepszych zdjęć, a do nich dodamy jakieś piękne frazesy.
Ty jednak wiesz najlepiej, jak się robi interesy. Jezus wśród takich produktów to jednak robi wrażenie. Teraz się zwiększą obroty, niech szef szykuje premię.
Dzień dobry, mamy prośbę, plakat zamówić chcemy.
Niestety, już zamykamy, zleceń nie przyjmujemy.
To nam będzie potrzebne dopiero na Trzech Króli.
A, to już inna sprawa. Jednak musimy was uczulić na wielkość i ilość liter, czy będzie jakiś rysunek.
Ma dotyczyć jasełek, czy duży będzie rachunek?
Najmniejszy 50-100 złotych. Ceny oszołomiły.
To my przyjdziemy po świętach, gdy sprawę omówimy.
Jak wam się to udało? My prawie zwątpiliśmy.
Wśród tylu różnych rzeczy ledwie go dostrzegliśmy.
Zabawki, kosmetyki, słodycze i komputery. Jezus nie pasował do takiej atmosfery.
Używać Jezusa do zysków to przecież okropne.
Gdy go zobaczyliśmy, zadziałaliśmy roztropnie.
Osiągnęliście to, co było waszym celem. Dla mnie jesteście prawdziwi pasterze, królowie z Betlejem. W odnalezienie Jezusa trud wielki żeście włożyli. Teraz tylko czuwajcie, byście go nie stracili.
Ten szczególny dzień się budzi, niosąc ciepło w każdą sieć. To dobroci dzień dla ludzi, Tylko jeden w całym roku taki dzień.
Tylko jeden. Zmierzchem błyśnie nam promienna.
Zmierzchem błyśnie nam promienna,
Gasząc w sercach naszych złość.
gasząc w sercach naszych złość. I nadejdzie noc powiedna, tylko jedna w całym roku
Taka noc, choć tyle żalu w nas.
Choć tyle żalu w nas
I gniew uśpiony trwa.
i gniew uśpiony trwa.
Przekażmy sobie znak pokoju.
Przekażmy sobie znak pokoju. Przekażmy sobie znak.
Potem przyjdą dni powszednie.
Potem przyjdą dni powszednie.
Braknie nagle ciepłych słów.
Braknie nagle ciepłych słów.
Najjaśniejsza gwiazda zblednie.
Najjaśniejsza gwiazda zblednie i niepokój jak co roku wróci znów.
Niejeden świt powróci zwątpień mgłą.
Nie jeden świt powróci zwątpień mgłą, strach i trosk.
Brzemieniem
Powróci twarzy mas na powitanie dnia. Znów milczenie serc regułą będzie nam.
Choć
Tyle żalu
I gniew uśpiony trwa.
i gniew uśpiony trwa.
Przekażmy sobie znak pokoju.
Przekażmy sobie
Można sobie podać ręce, jak siedzimy.